Jedziemy na prom. O ile nam się uda, bo powiem wam, że z Boltem,
No chciałem ociągnąć, oszukać, po prostu liczył na to, że anuluje kurs i te trzydzieści batów dostanie, bo ja mu się nie chciało jechać.
no z taksówką to... No, no tak. Dokładnie, no po prostu nie chciało mu się przyjechać po nas. Dostał zwrot trzydzieści batów. Chociaż ja uważam, że to powinna dostawać aplikacja i tyle. A on nic tam nie powinien mieć. No i jedziemy. Mam nadzieję, że nam się uda zdążyć. No cóż, tutaj jak na Sri Lance. Po prostu ściek jeden płynie taką brytką. W mieście, o Jezus Maria. Czy my dojedziemy? Czy my dojedziemy? Nie mam pojęcia. Dobra, udało nam się, dotarliśmy autobusami ee, i płyniemy teraz na Phi Phi.
I trafiliśmy na chuj z Bolta, czy tam Grabak z Graba pierwszy raz, kiedy tu jesteśmy. A korzystaliśmy już z, nie wiem, z piętnaście razy.
Nie wiem, co ten gościu się tak patrzył. Eee, no ale szczęśliwie dotarliśmy i płyniemy. Będziemy dwie godziny płynąć. Takim dużym statkiem.
Bez zasięgu.
Bez zasięgu. Najważniejsze, że mamy kamerę.
To jest.
I siebie.
To akurat mniej ważne.
Ta burta?
I nawet by nie było śladu świadków, jakbyś wyleciała za tą furtę.
Tak jest. Wiatr we włosach potargał wiatr.
Czy idziemy na samą górę? Na samą górę w sumie lepiej. No nie?
A tam nie wypadnę?
Właśnie o to chodzi, kobiet.
Tak czułam.
Brazylia.
To jest Maya Bay, czyli z niebiańskiej plaży. Najbardziej popularna. A tutaj jeszcze mamy Backpackers. Jutro będziemy robili trip dookoła.
Nie wiem, czy się będzie słychać, bo bardzo słabo mówisz.
Powinnaś mieć te.
Nie mamy, nie mamy mikrofonu, ale będziemy najwyżej nadrabiać w montażu.
Jak będziemy płynęli na to, to jutro będziemy na tym speedboatem, to jest tak skakał.
Speedboatem będzie wesoło. <laughs> Ja chcę to nagrać po prostu, bo mnie nie nagrywasz ty. A, zdążę. Wiedział kiedy. <laughs> O matko. O matko. Chciałabym to ładnie nagrać, ale jest tyle ludzi przy tym. Ja i tak ledwo co się trzymam. Może tam staniemy. Hmm. Oh my god. Muszę to nagrać po prostu, bo ludzie wybierają się na wakacje, biorą takie walizy na rajskie wyspy, gdzie człowiek powinien zabrać ze sobą tylko majtki i...
Nawet nie wiem, czy majtki, bo to i tak można sobie kupić na miejscu.
Bez majtek. Wszystko można sobie kupić, ja nie wiem.
Kosmetyki, wszystko, no generalnie, no ale no...
Ale to jest tak nieporęczne i tutaj ludzie stoją w ogromnych kolejkach teraz, wyjeżdżają z wyspy, a i zresztą jak płynę...
Takie miejsce jak... Takie miejsce jak ten, to my polecamy taki plecak. W Decathlonie chyba dwieście złotych kosztuje w Polsce i nam posłużył całą Sri Lankę, objechaliśmy. W Tajlandii też się sprawdza, jest wygodny, ma tutaj zapięcie, ma strych.
I myślę, że w stu procentach lepsze jest niż ten.
Nawet jeżeli stwierdzisz, że za mało ubrań, chcesz sobie coś kupić, wszędzie masz, te, wszędzie masz taką możliwość.
Nie ma problemu.
Jest pełno takich e, letnich ubrań, więc butów, wszystko wszędzie jest. A branie takie walizki ze sobą to jest w ogóle niewygodne. Tym bardziej jeżeli chcesz sobie podróżować gdzieś po jakichś piaszczystych wyspach dzikich. Ciężka sprawa. Koło Artura idzie rozgwiazda. Musimy to nagrać, jak się przemieszcza. Sadzić e,
Nic się nie stanie. Nie, nie.
No to jest widać na tym.
Tak ona idzie, no i
Tak sobie idzie.
Który zakupują w tym dole, wiesz?
Strach, żeby jej nie nadepnąć, ale ona szła. No wiesz, chodzi mi o to, żeby jej nie uszkodzić. O to się bardziej martwię. Zobacz, jak jest pięknie. Jest taka cieplusia woda. To jest coś niesamowitego. Najlepsze jest to, że tutaj bardzo, bardzo dużo obszaru ma właśnie taką płytką wodę.
Dlatego, że jest
No właśnie, Artur wam mówi, dlatego, że jest odpływ.
Idzie o to
Ale dzięki temu można dużo żyć.
Powiem ci, odważnie tak chodzimy, wiedząc, że tutaj żyją ogończe, rekiny. Znaczy mały rekin w pływają w czasie. Może nie płynie, ale taki mały.
Dzięki, bo ja już nie wiem, czy ja chcę dalej iść. Co? Nie wiem, czy chcę tak chodzić. Na pewno widzę tu dużo rybek.
Postawiony iPhone, aha, że odeszedłem daleko. Nie ma.